Witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się w Ukrainie. Jesteśmy właśnie po testach łodzi FINVAL 510 SC z silnikiem 60 koni Yamaha. Za chwilę opowiem Wam szczegóły. Może opiszę Wam platformę. Platforma jest wykorzystywana w wszelaki sposób. Najczęściej wykorzystują ją spinningiści, którzy jerkują, ale tak samo wykorzystują ją sumiarze do wciągnięcia suma na pokład. Burta jest w miarę niska, więc nie ma problemu, żeby taką rybę wciągnąć, zmierzyć, a następnie wypuścić. Dzięki temu, że na środku platformy możemy zamieścić hoker obrotowy, wszyscy ci, co jerkują, twitchują, mają swobodę ruchu. Łódka ma bardzo niskie zanurzenie, dzięki temu możemy prześliznąć się przez drobne strumyki, używając silnika elektrycznego, ewentualnie pagaja, żeby prześliznąć się na drugą stronę jeziora. Kolejnym atutem jest bakista na wędki. Jest to bakista sucha, czyli w momencie deszczu nie wlatuje nam tam woda. Mamy dodatkową bakistę na dodatkowe dwie wędki. Model 510 SC możemy wyposażyć w dodatkową bakistę, którą możemy wykorzystać na dodatkowy akumulator lub ewentualnie dodatkowe przynęty. W tym przypadku dzięki temu, że łódka ma bardzo niskie zanurzenie, w większości wykorzystywany jest silnik dziobowy 12-woltowy. Nie trzeba ingerować w dwa akumulatory, więc to też jest bardzo duży atut, że przy 55 lbs-ach silnik trzyma nam na kotwicy i nie musimy się martwić, że silnik jest zbyt mały. Zbiornik na żywą rybę. Mamy możliwość wymienienia dzięki temu, że zbiornik napełniany jest cyklicznie świeżą wodą, więc ryba będzie w zbiorniku w jak najlepszym gatunku. Przeszła przed chwilką burza. Chciałem sprawdzić, czy te schowki są naprawdę szczelne i sam byłem tego ciekawy. I powiem wam szczerze, że naprawdę była duża nawadulnica. Otwieram schowek i jest sucho, więc tutaj plus dla Finvala, bo przemyślane mają to dobrze. Kolejnym atutem jest podłoga. Możemy ją wybrać albo w winylu, albo w Captivie, czyli w dywanie morskim. Tu jest winyl. Wiele osób z Was się martwi, mówi, wybiorę podłogę winylową, będzie tak ślisko, że będę tańczył na tej łódce. Specjalnie po tym deszczu wszedłem na tą łódkę, żeby zobaczyć, czy się nawet pośliznę. Cała struktura jest chropowata. Niestety, ale celowo chciałem pojeździć, poślizgać się jak po lodowisku, ale niestety mi się nie udało.
Cała platforma wewnętrzna ma tak skonstruowane otwory, że po dużym deszczu wyszliśmy i praktycznie już mamy sucho, nikt tutaj z żadną szmatką niczego nie wycierał, nie szykował do filmu. Dodatkowe dwa organizery, jeden na przynęty, drugi na jakieś szczypce i dwa uchwyty na wędki. Pojedyncza konsola nie jest zbyt duża, ale też chodziło im o to, żeby nie zajmowała dużo miejsca na łódce. Możemy wewnątrz zamocować echosondę o przekątnej 7 cala. Tu akurat mamy silnik Yamahy, więc mamy obrotomierz, prędkościomierz. Bok konsoli jest tak przystosowany, że możemy zamocować uchwyt ram i echosondę. Tutaj akurat mamy echosondę 9-calową. Fajnie jest to wszystko skomponowane. Kierownica mała, ale płynnie chodzi. Nie ma jakiegoś tam problemu, żeby manewrować i sprawiało to jakikolwiek opór. Na rufie mamy jeden zbiornik na akumulator, zbiornik na paliwo i drugi zbiornik. Komu dedykowałbym tą łódkę? Na pewno wszystkim tym, co łowią w Polsce. Z tego względu, że tych jezior, na których fala robi się bardzo duża i ta łódka by sobie, nie wiem, nie poradziła albo by sprawiła, że my już nie czulibyśmy się bezpiecznie. Po to, żeby wam powiedzieć, że ta łódka jest bezpieczna, jest fajna, jest stabilna i szczerze wam polecam. Gdybym coś ominął, gdybym o czymś nie powiedział, bo jest tu dużo niuansów, które mógłbym was zanudzić, to śmiało zapraszam do mnie do salonu, zadzwońcie, macie pytania, śmiało wam podpowiem, pomogę skonfigurować taką łódkę i wyposażyć do waszych potrzeb. Więc serdecznie pozdrawiam z Ukrainy, do usłyszenia już w Polsce.